Zwycięski Patryk Surdyn po K S W. Patryk, słuchaj, no e, dobre zwycięstwo, mocna walka, ale jednak chyba się spodziewaliśmy trochę więcej po twoim rywalu.
Witam wszystkich serdecznie. Czy spodziewaliśmy się więcej po moim rywalu? Ja myślę, że też, ale gameplan, założenia i elementy, które widzieliśmy, że możemy wykorzystać w tym pojedynku, to gdzieś jakby udało się znowu zrealizować w stu procentach. Widzieliśmy, że Gustavo jest bardzo niebezpiecznym kickbokserem. Widzieliśmy, że musimy wykorzystać moją lekkość na nogach, dobry footwork, dobrą pracę i szukanie momentów do sprawdzenia walki w parterze i kontroli, którą, którą mam coraz lepszą, spokój, który, który mam i jestem w stanie przekładać to w, do klatki K S W i dominować swoich rywali.
Słuchaj, no właśnie, a propos tej kontroli, drugi pojedynek i praktycznie drugi bliźniaczy pojedynek. Kontrola w parterze, te ugniatanie rywala, dobijanie rywala. Wydaje się, że chyba taki się też tworzy twój styl, co?
Kurczę, czy styl się tworzy taki, e, bardziej styl jest dopasowany do rywala, do przeciwników, z którymi walczę. Ja nie ukrywam, jestem naprawdę przekrojowym zawodnikiem, dobrze się czuję w stójce, dobrze czuję się w parterze, jednak jak widzę, że chłopak jest naprawdę niebezpieczny, w, gdzie w stójce gdzieś jest mocno bijącym, dobrze kopie, to staram się jakby wykorzystać swoje mocne, mocne strony. Mówię, to jest naj, najwyższy top i muszę realizować gameplan w stu procentach, żeby, żeby te walki, walki wygrywać i, no, i, i tyle. A na pewno czym rywale się będą zmieniać, tym będę prezentował Eee, coraz wyższe umiejętności. No.
Patryk, słuchaj, e, rywal nie zagroził ci w tam wielu momentach. Był taki moment w drugiej rundzie, gdzie on e, tak z boku z, chciał złapać trójkąt, tam gdzieś tam rękę wsadził. E, czułeś, że nie wiem, robi się niebezpiecznie?
Eee, nie, no gdzieś tutaj mamy, ciągle się rozwijamy, gdzieś mamy tu chłopaków, którzy jakby te nowe elementy jiu-jitsu starają się robić na treningach i gdzieś ta technika też się u nas pojawiała, dużo, dużo z chłopakami gdzieś analizowaliśmy sobie, jak trzeba się układać, żeby tego bronić, no gdzieś to się pojawiło jakiś czas temu w jakiejś tam w, w pracy takiej parterowej, e, ja tak mówię, gdzieś to nie było nam obce, widzieliśmy, jak się mamy układać, trener krzyknął, uważaj na, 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 na tą technikę, bo jest taka jakby, wygląda dosyć niebezpiecznie, ale naprawdę działa, jak ktoś dobrze, dobrze się ułoży do tego i no kurczę, wiedziałem, jak się, jak mam zapracować, żeby, żeby, żeby z tego wyjść i jakby dominować dalej swojego rywala.
Słuchaj, sędziowie byli jednomyślni trzydzieści dwadzieścia sześć, czyli jedna runda w ogóle dziesięć osiem, e, totalna dominacja. Takie zwycięstwa, tak mocne zwycięstwa budują cię jako zawodnika?
Myślę, że na pewno, wiesz, to daje mi dużo wiary w siebie, ja gdzieś, kurde, zawsze, e, czy będąc amatorem, czy, czy przechodząc na zawodowstwo, zawsze gdzieś e, stawiałem sobie najwyższe cele, gdzieś ja już prawie jestem dziewięć lat w tym sporcie, mam mnóstwo walk amatorskich, zawsze jak jechałem na zawody, ja patrzyłem, z kim muszę wygrać, żeby zdobyć złoty medal, e, mówię tak, jak poszedłem do K S W, e, miałem pięć zero rekord, e, walczyłem z wszystkimi najlepszymi zawodnikami dostępnymi na tamten moment i, i wygrywałem, szedłem do K S W, ja zawsze byłem ambitny, e, tu wielu zawodników odmawiało walk z Damianem Stasiakiem, czy tam z Jakubem Wikłaczem, a ja mówię, Artur do mnie zadzwonił, gdzie ja też miałem dwuletnią przerwę, mówię, dobra, ja naprawdę chcę być, kurde, wiem po co jestem w tym sporcie, chcę się bić z najlepszymi i to wiem, że będzie dawać mi to, że, że będę się coraz bardziej rozwijał i myślę, że te dwie walki, które były w K S W, które mi nie poszły, na pewno stworzyły jeszcze lepszego Patryka Surdyna i mam możliwość prezentować te umiejętności i, i dominować swoich rywali.
Właśnie, E, te dwa pojedynki przegrane, wspomnijmy o nich, no to jest totalna topka. E, Damian Stasiak, były zawodnik U F C, teraz przeszedł do kategorii sześć sześć, gdzie dał super e, też pojedynek nie powiem, e, z Eskijewem.
Tak, ale...
E, ten e, Jakub Wikłacz teraz będzie bił się o pas. E, także wydaje się, że chyba te dwa pojedynki też się bardzo mocno zbudowały, co?
Myślę, że na pewno gdzieś, gdzieś mnie mocno zbudowały, zacząłem swoje przygody z, z wysokiego C, kurczę, ale no co, jasne, jakby nie ukrywam tego, gdzieś na pewno jakby wiadomo, te słabe momenty w życiu na pewno budują, budują, budują na pewno lepszych, lepszych ludzi i ja na pewno gdzieś mnie mocno to zmotywowało, że my kurwa, czemu? Mówię, trzeba to dalej robić, naprawdę ja ciągle wierzę w siebie, jestem naprawdę ambitny, mówię, nie, nie odpuszczam dalej, kurczę, głowa w dół, ambitnie na salę i dalej robimy robotę i, i to się przekłada, że, że miałem dwie walki w plecy, gorszy moment kariery, jestem teraz po dwóch wygranych w, w największej organizacji na, w Europie i w Polsce i z tego się cieszę, mam nadzieję, że wskakuję do rankingu i w tym roku stoczę jeszcze kolejny pojedynek i zamknę ten rok z rekordem trzy zero.
No właśnie, e, dwa dwa w K S W, pojawiła się szansa, żeby zrobić sobie ten dodatni rekord w K S W. Słuchaj, no i top pięć, piąty jest e, Paweł Polityło. Wydaje się, że to może być taki chyba naturalny przeciwnik, co?
Ja nie, jakby nie chcę tutaj, wiesz, jakby sobie tam e, jakby mówić, a chcę się bić z tym, chcę się bić z tym. E, na pewno gdzieś w, w rankingu K S W nie ma zawodnika, który jest po dwóch wygranych, Jakub jest po trzech, ale walczy o pas, nie ma nikogo, kto ma dwie wygrane, więc na pewno gdzieś, gdzieś wskoczę wyżej tego rankingu. Chcę się ciągle jakby piąć do góry, kto będzie przede mną, chcę się z nim, chcę z nim walczyć, mówię, nie odmawiałem żadnych walk, na pewno mówię, kroczek po kroczku, małą łyżeczką i na pewno chcę, chcę e, ciągle się rozwijać, mówię, czym dłużej jestem w tej klatce, tym jestem w stanie prezentować jeszcze wyższe umiejętności i, i skradać show i piąć się po najwyższe trofea.
No właśnie, e, Patryk, ale tak szczerze mówiąc, to zostały ci same takie elektryzujące nazwiska. E, taka e, wizja tego, że niedługo stoczysz bój, nie wiem, e, tam jest Racic przecież, e, tam jest właśnie, mówię, ten Paweł Polityło, który jest dużym nazwiskiem w Polsce. Na pewno też to motywuje, co? Do ciężkiej pracy.
Jasne, wiesz, no kurczę, mam dwie walki wygrane, ale jak ja sobie myślę, że jeszcze mam bić się takimi mocnymi chłopakami, to kurczę, dalej chcę zasuwać, dalej chcę się rozwijać. Pierwsze co wyszedłem z klatki, pytam się chłopaki, co zrobiłem źle, gdzieś się pojawiły się jakieś elementy, chłopaki na, na chłodno coś tam powiedzieli, ja mówię, no ja chcę się ciągle rozwijać, ja gdzieś naprawdę jestem wielkim pasjonatem M M A, ja ciągle oglądam, ciągle szukam, ciągle myślę, ciągle rozkminiam, e, więc na pewno gdzieś na pewno e, te nazwiska będą elektryzować tego i motywować mnie do, do kolejnej, kolejnej pracy. Mówię, teraz muszę chwilę odpocząć, bo mamy połowę wakacji, gdzieś w styczniu miałem walkę, okres świąteczny musiałem też odpuścić, teraz wakacje, tak samo musiałem tutaj dużo, dużo zasuwać z chłopakami na macie, chcę chwilę odpocząć i na pewno po wakacjach jeszcze wrócimy do startów.
Słuchaj, jeszcze wakacji trochę ci zostało, ale jeszcze jedna sprawa i zaraz kończymy. E, po pojedynku, po trzeciej rundzie, ja widziałem, że ty jeszcze byłeś w miarę świeży. Wiadomo, że nie była to świeżość taka jak w pierwszej rundzie, ale chyba te cardio naprawdę bardzo mocno, co?
Ja jestem zawodnikiem naprawdę wytrzymałościowym, takim, że nie mam problemu walczyć, e, kurczę, po trzy, po pięć rund, wiesz, ja naprawdę jakby dużo pracy wykonuję na, na, na macie. Mówię, tutaj udawało się wchodzić w tempo w pierwszym wejściu, jednak ja byłem gotowy do pójścia dalej, e, jakby w, to, w tym kotle zapaśniczym, okej, spoko, fajnie, weszedłem w pierwszym ruchu, udało się obalić, a tam nawet jak on wybronił, to ja bym poszedł w drugą akcję, w trzecią, czwartą akcję, żeby się udało się sprowadzić. Ja naprawdę w tych zapasach czuję się mocny, w stójce tak samo czuję się mocny, mówię, ciągle się rozwijam, więc no kurczę, czekam na kolejne wyzwania.
Patryk, co, dziękuję Ci bardzo za rozmowę. E, Wszystkich Łomżyniaków zapraszamy, bo Fight Club Łomża ma nową siedzibę. E, widziałem, że bardzo fajnie to wygląda. Nie było mi dane przyjść na wywiad, był młody, ale na pewno się pojawię. E, także zapraszamy na treningi. Patryk, Tobie gratuluję. E, leć po te trzy zero w tym roku. No i co? I promuj dalej nasze miasto.
Dziękuję bardzo, dziękuję Tobie za, za wielkie wsparcie, że, że wspierasz nas, e, nasz klub e, Łomżyńskie M M A. Chciałbym tu serdecznie podziękować wszystkim osobom, które mają możliwość ze mną pracować, całemu klubowi Fight Club Łomża, Damianowi Zryczykowskiemu, osobom, które mają ze mną możliwość pracować, Centrum Rehabilitacyjnemu Medicor, Ośrodkowi Rozwoju Sportowca Adrianowi Mleczkowi, który, kurczę, już mamy możliwość pracować jakiś czas, naprawdę kawał roboty, kawał rozwoju w mojej karierze, osobom, które mocno wspierają moją, moją karierę firmy, czyli Państwo Smugarzewscy, kurczę, gdzieś od dzieciaka ze mną są, wspierają mnie, na pewno dokładają tę cegiełkę osobom, które, które gdzieś dołączyły do mojego teamu w firmie J B Express, Uczymy Auta Polskiego, cateringowi dietetycznemu, Diety z Chatki, Good Mood C B D, wszystkim osobom, które mi wymieniłem, którzy jakoś tam mocno mnie wspierają, dziękuję bardzo i czekajcie na kolejne, kolejne występy.
Piona.
Dzięki wielkie.